Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym pokolenie czwarte, Octavia. Dziś mamy plan taki, że chciałabym kontynuować znajomość z tym naszym nowym kolegą ze szkoły, więc kiedy Ofelia Boże, ja będę je całe życie mylić, Jesus Maria. Więc kiedy Octavia wróci ze szkoły, no to wtedy wybierzemy się gdzieś tam na miasto, bo zaczął padać śnieg, zobaczcie, jest zima, pięknie, korzystajmy z tej cudownej pogody i sprawdźmy, co nam oferuje miasto. Ale tymczasem na razie idziemy z nią do szkoły, zobaczymy, może będzie też ten nasz Daniel również na zajęciach, może się właśnie z nim spotkamy, jeśli nie, to trudno, ale pójdę z nią na chwilkę, dosłownie wybiorę się tam razem z wami, ale naprawdę, naprawdę na chwilę, nie będziemy tam za długo spędzać czasu razem, że tak powiem, tylko chciałabym zobaczyć, czy tam ten Daniel jest, żeby tam może się z nim umówić. No i zobaczymy, co tam będzie nam w duszy grało. W ogóle na towarzyskim króliczku opublikowałam, to nie ja, tylko Octavia opublikowała flirciarską wiadomość do... Jejku, czemu tu zero? Do tego, o właśnie, do tego Daniela, że posyłam ogniste spojrzenie, ilekroć Daniel zajdzie się w zasięgu mojego wzroku. Oczywiście to jest przesada, ale no, tu widzę, że niektórzy są cringe, a niektórzy wow, nie? Więc to tak jak na fejsie, nie? Niektórzy takie cringe'owe rzeczy publikują, że trzeba je potem rozchodzić. No ale taka Octavia troszeczkę jest, może delikatnie niezręczna towarzysko. Taka trochę, no nie jest taka nastolatka bardzo przebojowa, nie? I to widać i po stylu, myślę, że ktoś dzwoni nam do drzwi, i po stylu, i po tym, że no taka też po sposobie zachowania, raczej nie jest jakoś super towarzyska, jakoś super otwarta, ale sobie radzi w życiu jakoś, nie? <laughs> Ona ma swój cel i do niego dąży, nie? Ona chce mieć męża i dzieci. To jest jej cel w życiu. Czy to źle? Nie, nie jest to źle, to taki jest jej wybór. Dobrze, czyli idziemy do szkoły. Zobaczymy, jaki nas dzień dzisiaj czeka. Zaraz się widzimy z powrotem. O, jak wszyscy ubrani w mundurki, we wszystko. No, pięknie wyglądacie, pięknie, cudnie. Chodźmy na zajęcia, bo dzisiaj czegoś o nowej dyrektorce. No, czy my się nie dowiedzieliśmy przypadkiem ostatnio czegoś o niej? Wyrazimy uznanie, no będziemy się podlizywać, no co wam mam powiedzieć, nie? Będziemy lizusy. A gdzie są zmiany w tych klasach, które ja robiłam w tej szkole? A nie, to nie było w tej, to było tam w drugiej serii, no oczywiście. Patrzymy tylko, czy uczą się WOS-u, tak jakby co. Patrzymy tylko, czy jest gdzieś Daniel. Nigdzie go nie widzę, chyba nie ma go dzisiaj w szkole. Ale to co, słuchajcie, on może być, wiecie, nie? Nie wiem, na jakichś zawodach, konkursie, cokolwiek. Zobaczymy sobie później. Znaczy, zobaczymy się z nim później, zobaczymy, co tam będzie z nim ciekawego się działo, ale na razie jeszcze Octavia będzie w klasie, będzie w szkole i musi się uczyć, dlatego my widzimy się już po jej dniu w szkole w pewnym miejscu. Zaczęła się szkoła!
O nie, ona jeszcze ma drużynę szachową dzisiaj. Zapomniałam o tym. No dobra, pójdzie oczywiście na tę grę w szachy. Do 17:30, no trudno, najwyżej się jakieś kawy napijemy, ale generalnie szkoła się, o, skończyła, ale godzinę później, ale nauczycielka przyciągnęła. Dzwonek jest dla nauczyciela, nie dla ucznia. Tutaj mamy wyjątkowe pokazanie tej reguły. Dobra, to idziemy tak, na szachy i po szachach widzimy się w tym tajemniczym miejscu. Zrobiła dobre wrażenie, okej, dobrze, wspaniale. Zbliża się bal maturalny, no wiadomo, z kim byśmy chcieli iść. Ona w ogóle ma z tym Danielem przyjaźń, ale na takim niskim poziomie jeszcze ta przyjaźń jest. Gdzie on jest? O, widzicie? Takie naprawdę tutaj niska przyjaźń, gdzieś tam ze sobą jeszcze rozmawiali w międzyczasie, ale to nie jest jeszcze znajomość, którą można nazwać jakąś super dobrą. Poza tym jest strasznie ciężko z nim, jakoś nie potrafię się dogadać. Mam wrażenie, że Octavia jest trochę zamknięta w sobie, może delikatnie. Witajcie, jesteśmy te piękne okoliczności przyrody, śnieg pada, puszysty śnieg, jak to śpiewały pewne siostry. I jesteśmy na łyżwach w takiej świątecznej wiosce, bo jednak jest zima, jednak zaraz święta. Może nie u nas, u nas jeszcze astronomiczne lato trwa, czy tam kalendarzowe chyba, ale w Simsach mamy zimę, w Simsach mamy zaraz święta, więc dajmy się ponieść. I w takim razie pochwal szczerze, no niech przejmie trochę dziewczyna inicjatywę, nie będziemy ciągle chłopa zmuszać do tego, żeby był wobec dziewczyny miły, a dziewczyna ciągle go nie chce, nie? Więc no, ty kurde, co ty jesteś? Taki do nas nieciekawy, ej no. Może ożywiona rozmowa, może to chociaż wam się uda, no bo mają minusy ewidentnie zbyt często. Zbyt często te minusy są, może być tak, że w ogóle nie będą się dogadywać i nie będą w ogóle razem na końcu. Bo dobrze wiemy, jakie ja mam wobec niego plany. Nie no dobra, jakieś plusy czasem idą. Zaproś na łyżwę lub wrotki.
Yumba hey, Yumbala.
Hono. <laughs> Ona jest w ogóle taka zmęczona, biedaczka, jeszcze po tych szachach. Szachy ją tak zmęczyły. Kozaki z łyżwą. O, jednak nie. Leży, bo leży, ale przynajmniej wiecie. Razem, nie? Razem im średnio idzie. No ale jadą, jakoś tam się poruszają do przodu, czyli dokładnie tak jak ja. Nie ma się czego wstydzić, nie każdy się urodził sportowcem. Działanie, możemy tu coś jeszcze zrobić? Nie. O, i zobaczcie, jak mamy pięknie zimowo. Kurde, ale bym sobie tak pojeździła właśnie zimą na łyżwach. Tak przed świętami, ale to musi być cudowne. Chociaż jeździłabym jak oni, ale no kurde, tak jak nienawidzę zimy, tak taki klimat.
Demet, jakie to byłoby świetne. I czas na lepienie bałwana razem, ale ona jest śpiąca, głodna, nic jej nie pasuje, on też jest głodny. Boże, wy w ogóle nie będziecie się dobrze czuć ze sobą, będziecie mieć tylko złe wspomnienia, że jak się spotykacie razem, to albo wam się chce spać, albo wam chce się żryć. Dramat. Dramat życia to jest ta znajomość. <laughs> Jeden chyba z największych niewypałów, ale nie, nie przekreślamy, to jest dopiero ich drugie spotkanie. Może jeszcze coś się uda, kup sobie coś ciepłego do jedzenia i do picia. Ten bałwan to alegoria tego związku, a on sobie poszedł. Weźmy gorącą kawę do pogawędki, ale nasz gawędziarz sobie właśnie poszedł. Bye. Goodbye, my love, goodbye. Ale trochę tam mają lepszy humor ze sobą, to nie jest aż tak źle. W sensie troszeczkę ta przyjaźń chyba się zwiększyła, wydaje mi się, czy nie? A tak, gdzie to jest? Tutaj. Tak, trochę zwiększyło się, to nie jest źle. O, Jezus, żeby ciebie nie zabiło, bo będzie dramat. Poczekajcie, ja to zapiszę. <laughs> Przezorny zawsze ubezpieczony. Wypij z desperacją. Tak jest. No i ekstra, Jezus, jakie to jest dobre. I Bóg widział, że to było dobre, przeżyje do powrotu do domu. Chodźmy, chodźmy, bo faktycznie jest już późno, jutro do szkoły. Jesus Maria, co tu się dzieje? Dziewczyno, ty coś zjedz i idź spać. Coś na szybko, na przykład chipsy nie. Zjedz sobie chleb. A potem idź do spania. Lekcję zrobisz rano, jak trochę się prześpisz, bo dzisiaj to już totalnie nie twoja bajka. Wiesz co, ja bym chciała, żebyście trochę wy też się polubiły, bo wy nie macie zbyt dużej relacji. Nic dziwnego, gdybym była na miejscu Ofelii, dobrze mówię, Ofelii, to też bym średnio chciała mieć wielkie relacje z nieślubną córką mojego byłego męża. Nie jest to stryjeczny wuj szwagra jej drugiego męża, bo takowego nie było, ale generalnie nie jest to znajomość łatwa. Jest ona nacechowana trudnością od samego początku, ale i tak ta nasza Ofelia wykazuje się wielkim sercem, że tak to właśnie wygląda, a nie wylądowali nasze te simy na bruku. Chodź też się wykąp, weź sobie prysznic czy tam coś. Ty w ogóle łazisz w tych gaciach przez cały dzień. On to ma wyjebą. <laughs> On to ma wywalone na to, czy on łazi w gaciach, czy nie łazi w gaciach. Kurde, cały dzień dzisiaj do roboty chyba nie szedł, to tym bardziej miał to w pompie. Jutro za to idzie, bo musi w ogóle trenować umiejętności literackie. Który on ma poziom? 9? Ej! Ty to musisz pisać te felietony, bo dostaniesz awans i będziesz na 10. poziomie kariery. Gdzie masz swojego laptopa? Zgubił? Nie. Myślałam, że zgubił laptopa. Tu będziesz pisał, ćwiczył, ale ty chyba nie przepadasz, co? Tak mi się wydaje. Młodej nie chce się spać, ale może iść do spania też w końcu jutro do szkoły. Starzy tutaj mogą sobie jeszcze trochę pogadać. Czy nie? Aha, ty idziesz się wykąpać. Dobra! To niech tutaj się ogarniają. Nasz tutaj Fredzio będzie Ćwiczył pisanko, dużo mu nie zostało, mam nadzieję, że się wyrobi, tak żeby jeszcze się przespać. Ile tutaj ci brakuje? 50% mu brakuje, nieco ponad. W ogóle, patrzcie, on ma dopiero 28 dni do zmiany grupy wiekowej na seniora, a my już mamy koniec w ogóle dekady trzeciej. Tu znowu... To jest dramat z tymi dniami, tak naprawdę. Tutaj jest 12, łe Jezu drogi. Będę musiała naprawdę robić albo duże przeskoki, albo co, bo jest za długo. Za długie życie jest życie normalne. Tak, za długie. Nie podoba mi się to. Ja tego nie lubię.
Nie podoba mi się.
Ej, guys, jest prawie 5 rano, a czajcie tego kolesia w ogóle, jaki on jest słaby w te pisanie. No przecież przez tyle godzin, a on ma dopiero 71%, on przez, kurde, 30% nawet nie zdobył przez ten cały czas, a teraz chce jeszcze żryć. Niech zeźre w takim razie i będzie dalej pisał. Ma czas do której? Do 12. <laughs> Może zdąży, ale raczej się nie wyśpi dzisiaj, dzisiaj będzie miał ciężki dzień, ale chciałabym, żeby dostał ten awans, kurde, w tym odcinku. Będę specjalnie robiła takie cięcia, żeby był w tym odcinku awans. Psia jego. Jezu, chyba się udało, ale powiem wam, że w takich bólach, że po prostu ja aż czuję fizyczny ból, jak na to patrzę. Musiałam kupić <laughs> nawet cechę tego rannego ptaszka, bo po prostu nie mógł już więcej. Zaraz zaśnie nam nasz biedny Fred. No właśnie, jaki jest 101%? Co to za prank głupi. Siku i do roboty i zobaczymy, czy dostanie awans. Juhu, będzie awans, będzie awans. Jehu, mamy awans, mamy awans. Ofelia też ma awans, mamy dwa awanse jednego dnia, ależ to dobre. Dostajemy bonus, dostajemy blat, dostajemy dodatkowe 1 simoleon na godzinę. O bożyczku, żebyśmy nie przewalili na głupoty. A nasz wielki Fryderyk, promotor sztuki. Awansował wielki promotor sztuki, no to jest podwyżka 256, nie tam jeden, nie? Ale dobra, nie będziemy narzekać. W tych czasach każdy simoleon jest ważny. 640 na godzinę, 1090 pokój, kącik, nowe ubrania, tron krytyczny. No i świetnie, świetnie, potrzebna jest zmiana. Będziesz mógł porzucić tę swoją karierę, elo, ale na razie idziemy już <laughs> na koniec odcinka. Ja wam bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że trochę bardziej wnoszących coś do fabuły, ale takie też są potrzebne odcinki jak teraz. Co nie? Co tak? Możecie się nie zgadzać, ale ja się ze sobą <laughs> zgadzam. Dzięki, cześć.